Witam wszystkich serdecznie w kolejnym już 20. vlogu. W czerwcową niedzielę wybraliśmy się na wycieczkę. Ale najpierw musieliśmy podjechać zatankować zupy, by po drodze nie stanąć gdzieś jak takie słupy. Przejeżdżamy przez wieś Dąbrowa Chełmińska, która położona jest w powiecie bydgoskim, i na Strzyżawie skręcamy w lewo, w przeciwnym kierunku jak na Bydgoszcz, by dotrzeć do naszego pierwszego celu podróży, którym jest bar Karczek, gdzie według rekomendacji przejezdnych klientów trasą 80 Toruń-Bydgoszcz serwowana jest najlepsza karkówka w naszym kraju. Za chwilę się o tym przekonamy, czy jest ona taka pyszna, że aż palce lizać. No i wreszcie podano do stołu. Karkówka wygląda bosko, ale jak naprawdę smakuje? Jakie kruche, mięciutkie i świetnie doprawione mięsko. Tak, moim zdaniem to najlepsza karkówka w Polsce. Niedzielny obiad zaliczony, talerze wyczyszczone do ostatniej kropli pysznego sosu i z napełnionymi brzuchami ruszamy w dalszą drogę. Na trasie 80 w kierunku na Toruń po prawej stronie mijamy pomnik postawiony ku pamięci księdza Jerzego Popiełuszki, który został zamordowany 19 października 1984 roku. W tym miejscu prawdopodobnie został porwany ksiądz Jerzy Popiełuszko. Wjeżdżając do Torunia, z czystej ciekawości pojechaliśmy zobaczyć, co pobudował nasz najsłynniejszy ksiądz w Polsce, którego chyba nikomu nie muszę przedstawiać. Po lewej stronie znajduje się niedawno wybudowane Muzeum Pamięci Tożsamość imienia Jana Pawła II. Jest to miejsce szczególne, przedstawiające historię Polski od chrześcijańskich początków jej państwowości po współczesność.
Ostatnim etapem naszej niedzielnej wycieczki jest bulwar Filadelfijski w Toruniu, który znajduje się na prawym brzegu Wisły. Dawno temu służył on jako miejsce rozładunku statków towarowych. W dzisiejszych czasach jest on atrakcją turystyczną, gdzie można odpocząć i wypić sobie piwko. Jeśli chodzi o dostępność tego obiektu dla osób poruszających się na wózku, to jest on oczywiście dostępny. Są podjazdy, by na ów bulwar wjechać, jednak droga, po której spacerowaliśmy brzegiem Wisły, ma wiele do życzenia i wytrzęsło mnie jak worek kartofli. Ale co zwiedziłem, nagrałem i wam przekazałem, jest bezcenne. I to koniec już tej naszej niedzielnej wycieczki. Wracamy zmęczeni, ależ zadowoleni. Będzie nam się dobrze spać. Pozdrawiamy i do kolejnego!